Był pewnego razu mężczyzna, którego widok własnego cienia tak przerażał, który był tak nieszczęśliwy z powodu własnych kroków, że postanowił zostawić je za sobą. Powiedział sobie: ucieknę im. Więc wstał i uciekł. Lecz za każdym razem, kiedy postawił stopę, zrobił krok, jego cień podążał za nim bez trudu. Powiedział do siebie: muszę biec szybciej. Biegł więc szybciej i szybciej. Biegł tak długo, aż padł martwy na ziemię. Gdyby stanął w cieniu drzewa, pozbyłby się własnego cienia. Gdyby usiadł, nie stawiałby więcej kroków. Jednak nie wpadł na taki pomysł. Ta krótka opowieść jest zawarta w książeczce ojca Anselma Greena pod tytułem Pokój serca. Żyć w harmonii z samym sobą. Co może być naszym cieniem? Może nim być nasza słabość, nasza kruchość, grzeszność. Widziałem takiego mema. Po lewej stronie jest zdjęcie świeżo wylanej posadzki betonowej, a na niej ślady kota, a po prawej stronie rysunek rodzica, który krzyczy na swoje dziecko i wykrzykuje: ciągle są przez ciebie problemy, mam cię dość, wykończysz mnie, podnosisz mi ciśnienie, najlepiej zejdź mi z oczu. I ten lewy rysunek to zdjęcie śladów kota na betonie i jest podpisane tak: te ślady zostaną na długo. A ten rysunek po prawej stronie rodzica wykrzykującego do dziecka różne teksty jest opisany słowami tak samo jak te. Te ślady zostaną na długo, tak samo jak te. Przykre słowa, trudne, bolesne, raniące słowa, one gdzieś w nas zostają. I trzeba też jasno powiedzieć, że te cytowane słowa, ciągle są przez ciebie problemy, wykończysz mnie, podnosisz mi ciśnienie, to jest wszystko nieprawda. To są wszystko teksty, na które dziecko nie zasłużyło, nie powinno ich usłyszeć, nie powinno słyszeć raniących, krzywdzących słów, ale niestety czasami tak jest, że słyszymy słowa, które nas krzywdzą, ranią, które w nas zapadają i później te krytyczne, te raniące słowa gdzieś krążą nam z tyłu głowy.
Te słowa, które gdzieś w nas zapadły, które gdzieś krążą nam z tyłu głowy, te słowa są czasami określane takim mianem wewnętrznego krytyka. Ten wewnętrzny krytyk, on jest, można powiedzieć, taką rozgłośnią radiową, która ciągle nadaje. Nie zawsze sobie uświadamiamy, że ta rozgłośnia radiowa ciągle nadaje, że ten wewnętrzny krytyk lubi nas wewnętrznie gdzieś tam podkopywać, krytykować, dołować. I teraz może powstać takie pytanie, co z tym zrobić, jak to uzdrowić, jak ukoić, jak wyciszyć tego wewnętrznego krytyka, żeby nie niszczył nam życia. Tłumaczy to bardzo ciekawie, mądrze, kompetentnie i szczegółowo diakon Marcin Gajda. Zachęcam do tego, żeby zajrzeć na kanał YouTube'owy Fundacja Teozis i w zakładce playlisty odszukać taką playlistę Psychoduchowe obiadki czwartkowe. I tam są odcinki, w których właśnie Marcin bardzo pięknie i niezwykle owocnie tłumaczy, jak wyciszyć wewnętrznego krytyka, jak uporać się z tymi krzywdzącymi słowami, które usłyszeliśmy w dzieciństwie, a które gdzieś nas drążą, które odbierają nam radość życia. Natomiast my idźmy dalej, bo dzisiejsza liturgia słowa daje nam też pewne podpowiedzi i pewne lekarstwa na rany naszego serca, na te słowa, które nas zraniły. I oto w Ewangelii Jezus mówi nam o obrazach Królestwa Bożego. Mówi nam o Królestwie Bożym, ale używa do tego pewnych porównań obrazów. Mówi nam, że Królestwo Boże jest podobne do ziarnka gorczycy. Jest ono, mówi Jezus, jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. Jezus mówi nam o Królestwie Bożym. Tym Królestwem Bożym jest sam Bóg, jest sam Jezus Chrystus. To Jego miłość pochłania nasz cień, naszą ciemność. Pełne miłości jest słowo Jezusa i On to słowo zasiewa w naszych sercach, podobnie jak siewca z dzisiejszej Ewangelii.
Jezus mówił do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Jest tu przekaz pełen niesamowitej nadziei. Przekaz zawarty między innymi w tym oryginalnym greckim słowie automate, samo z siebie. Ziemia sama z siebie wydaje plon. To słowo, którego słuchamy, słowo Ewangelii, słowo, które zgłębiamy przez czytanie Pisma Świętego, to jest to słowo, które wkładamy do naszego serca i ono samo w sobie ma moc. Ma moc uzdrawiania, ma moc oczyszczania, ma moc podnoszenia nas na duchu. Automate, samo z siebie, ono działa. Do nas należy to słowo zgłębiać, to słowo czytać, to słowo wkładać do naszego serca, a ono będzie działało już swoje. Więc to jest też lekarstwo na te myśli krytyczne, poniżające nas, dołujące, które nie do końca czasami są świadome. Lekarstwem jest świadome wkładanie do naszego serca Bożego Słowa, słów Jezusa, słów Ewangelii. I to słowo będzie w nas działać, rosnąć, uzdrawiać. Słowo Boże jest lekarstwem, które może i chce uzdrawiać nasze serce. I takim drugim lekarstwem, które chciałbym wskazać, jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Ten Najświętszy Sakrament jest tym dobrze rozumianym cieniem miłości, w którym możemy przysiąść, w którym możemy doznać ukojenia. Kiedy adorujemy Najświętszy Sakrament, to pozwalamy Panu Bogu, żeby nas kochał. Kiedy siedzimy w ciszy na adoracji, odbieramy spojrzenie Pana Boga na nas, spojrzenie pełne miłości. Franciszkanin ojciec Andrzej Zając napisał bardzo piękną książkę. Ja jej jeszcze nie czytałem, ale jestem pewien, że jest piękna, bo już wiem to po tytule.
Tytuł tej książki brzmi: Lubię, jak na mnie patrzysz. Spojrzenie Pana Boga na nas jest spojrzeniem niesamowicie życzliwym, niesamowicie podnoszącym na duchu. Takim spojrzeniem, w którym odkrywamy naszą wartość, godność, takim spojrzeniem, które nas uzdrawia i napełnia miłością. Kiedy doświadczamy takiego spojrzenia, kiedy nasze prawdziwe ja spotyka się z prawdziwym, żywym Bogiem, no to jest bajka. To wtedy z naszego serca może się wyrwać spontanicznie: Boże, jak ja lubię, kiedy na mnie patrzysz, bo kiedy na mnie patrzysz tak życzliwie, czule, z miłością, to ja czuję się taki wartościowy, taki kochany, pełny, zintegrowany. Żeby przyjmować to, jak Pan Bóg na nas patrzy, potrzebne jest nam uczenie się patrzenia, czyli uważność, uczenie się uważności. I najlepszym nauczycielem, jakiego znam, nauczycielem uważności, jest ojciec Franz Jalics. I w absolutnie genialnej książce, którą każdemu polecam z całego serduszka, książce, która nosi tytuł Kontemplacja, wprowadzenie do modlitwy uważności. W tej książce ojciec Jalics opowiada, że kiedy skończyła się II wojna światowa, on stał się uchodźcą i z jednej strony nie za bardzo miał co ze swoim życiem robić, z drugiej strony miał dużo czasu i najpierw ten czas trawił na tym, że ze swoimi znajomymi po prostu dużo rozmawiał o tych wydarzeniach wojennych, o tym, co się stało, ale w pewnym momencie już go to zmęczyło. Ojciec Jalics pisze: Po jakimś czasie zmęczyło mnie mówienie i wychodziłem codziennie na wielogodzinne spacery. Okolica była bardzo piękna. Byłem ulokowany najpierw w klasztorze Polling koło Welnheim, później we Floss w Górnym Palatynacie. Każdego dnia spacerowałem 3, 4, a nawet 5 godzin. Kontakt z przyrodą działał na mnie bardzo dobrze. Czułem się przez nią oczyszczany. Znajdowałem w niej wiele ciszy, powracałem zawsze wypoczęty. Spoglądałem często ku niebu i całkiem spontanicznie się modliłem. W przyrodzie, na łąkach i w lasach, w świetle gwiazd i w blasku słońca czułem wszechobecność Jezusa Chrystusa, w którym wszystko jest stworzone.
Koniec cytatu. Ojciec Jalicz uczył się patrzenia, uczył się takiej obecności, swojej obecności w przyrodzie, swojej obecności wobec Boga i obecności Boga wobec samego siebie. Odkrywał obecność Boga i w przyrodzie, i w głębi swojego serca, a to wszystko działo się przez uważność, przez patrzenie. I to jest bardzo ważne to rozróżnienie patrzenie, a nie obserwowanie. Ojciec Jalicz stwierdza, patrzenie jest bezinteresowne. Obserwacja polega na szukaniu czegoś dla siebie. No i dla mnie to jest niesamowicie głębokie zdanie, bo ono mi wyjaśnia też wiele lat z mojego życia. Przez ostatnie 10 lat, wiecie co ja robiłem w przyrodzie? Obserwowałem ptactwo i zwierzynę. Obserwowałem, czyli szukałem czegoś dla siebie. Potrafiłem cały dzień spędzić w przyrodzie, bez uważności, bez patrzenia, tylko na obserwacji. Obserwowałem ptaki, obserwowałem zwierzynę, obserwowałem teren. Po co? Po to, żeby wziąć coś dla siebie, żeby sfotografować czy ptactwo, czy zwierzynę, czy krajobraz. Obserwowałem, żeby sfotografować i żeby zabrać coś dla siebie. No i teraz jest zadanie dla mnie, dla nas, żeby nie obserwować, żeby brać coś dla siebie, tylko żeby patrzeć, czyli przyjmować bezinteresownie dar. Patrzenie to jest przyjmowanie. Więc kiedy patrzymy na przyrodę, kiedy patrzymy na Najświętszy Sakrament, to to patrzenie jest przyjmowaniem piękna Boga, przyjmowaniem Jego obecności i w przyrodzie, i w Najświętszym Sakramencie, i w Słowie. Właśnie tego potrzebujemy się uczyć. Patrzenia, czyli takiej uważności na obecność Pana Boga i w przyrodzie, i w sakramentach, i w Słowie, i w głębi naszego serca. A teraz najważniejszy cień. W pierwszym czytaniu Pan Bóg mówi o tym, że Pan Bóg mówi przez proroka, mówi o tym, że weźmie gałązkę cedrową, gałązkę z drzewa cedrowego i tę gałązkę zasadzi. I mówi, ona wypuści gałązki i wyda owoc i stanie się cedrem wspaniałym.
Wszystko ptactwo pod nim zamieszka, wszystkie istoty skrzydlate zamieszkają w cieniu jego gałęzi. Do tego jesteśmy zaproszeni, żeby zamieszkać w cieniu drzewa. Jakiego drzewa? Najpiękniejszego. Takiego drzewa, które przynosi najwięcej szczęścia. Takiego drzewa, na którym dokonało się coś najpiękniejszego dla nas. Drzewa, na którym Jezus Chrystus oddał za ciebie i za mnie życie. Drzewa, na którym Jezus dał nam największy znak miłości. Krzyż Jezusa, oczywiście on nie jest najważniejszy i tu nie chodzi też o krzyż, bo chodzi o Jezusa. Chodzi o Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Ale kiedy stajemy w cieniu drzewa krzyża, to tak naprawdę stajemy w cieniu Jezusa, w promieniach Jego miłości. W cieniu krzyża doświadczamy tego, że nasza ciemność, nasza słabość, nasza kruchość, nasza grzeszność jest jakoś uzdrawiana, jakoś pochłaniana przez cień krzyża, a dokładniej mówiąc ogarniana przez miłość ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Jezusa. Dużo można by o tym mówić, ale tutaj nie chodzi o wielość słów, tu nie chodzi ani o obserwacje dokładne, ani o rozumowe takie roztrząsanie bardzo dokładne. Chodzi o patrzenie. Potrzebujemy patrzenia na Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Potrzebujemy patrzenia na Jezusa, który jest obrazem Boga niewidzialnego. Potrzebujemy patrzenia na Jezusa, który pokazuje nam, jak bardzo Pan Bóg nas kocha. Patrzenia na Jezusa, który jest obecnością Boga, który jest konkretnym takim ukazaniem miłości Boga. Patrzenia na Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, a drzewo o tyle nas interesuje, o ile odsyła nas do samego Jezusa. I na koniec chciałbym Was zostawić z piosenką zespołu Małe TGD, piosenką pod tytułem Drzewo. Posłuchajcie proszę jej refrenu. Nie zatrzyma ciebie nic, żadna siła nie pokona. Nikt nie kocha tak jak ty, tak mi dobrze w twych ramionach.